Ten przepis to prawdziwa petarda. Ciemny ciasteczkowy spód, śmietankowy krem, frużelina wiśniowa, a to wszystko bez pieczenia. Zaczynamy od zmielenia ciasteczek na konsystencję piasku. Czekoladę oraz masło rozpuszczamy ze sobą, studzimy i dodajemy do ciasteczek. Całość dokładnie mieszamy, aby uzyskać jednolitą konsystencję. Na dno keksówki wyłożonej papierem do pieczenia wykładamy masę ciasteczkową i dokładnie ugniatamy. Wydrylowane wiśnie zasypujemy cukrem w garnku, włączamy średnią moc palnika i gotujemy, żeby wiśnie puściły sok. W osobnym naczyniu zalewamy żelatynę zimną wodą i zostawiamy do napęcznienia. Do wiśni dodajemy sok z cytryny, gotujemy. Następnie dodajemy skrobię wymieszaną z wodą i gotujemy całość około 2 minut. Zagotowaną frużelinę zdejmujemy z palnika, dodajemy napęczniałą żelatynę i całość mieszamy. Schłodzone mleko skondensowane słodzone oraz mascarpone ubijamy razem na sztywno. Krem przekładamy na ciasteczkowy schłodzony spód, wyrównujemy. Czekoladę ścieramy na tarce. Następnie wykładamy naszą tężejącą frużelinę na ciasto, a na koniec dodajemy jeszcze osobno wiśnie. Potartą czekoladę sypiemy na wierzch ciasta i całość przechowujemy w lodówce. Smacznego!